No pięknie. Tu już czuć normalnie twoją energię. Bardzo ładnie tutaj masz. Czekaj, zaraz, bo przestawiam.
Czekaj, ja to przesunę.
Słuchaj, wiesz co? Ja nawet nie wzięłam swojej maty. Bo wiesz, jakbym wzięła tą matę i ona by wystawała mi z tej torebki, to Mariusz by wiedział, że ja po prostu idę do ciebie. Rozumiesz? A masz swoją?
Tak, mam.
O, super, to dawaj, czekaj, zaraz tu zrobimy. Tylko jeszcze szybko, bo ja nie mam czasu. Już, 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 już.
No dobra, to w takim razie intensywność razy 4 i zaczynamy od 3 głębokich wdechów.
Siadamy, robimy.
Tradycyjnie, tak?
No. A muzyka?
Muzyka, tak. Czyli 3 wdechy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, i zaczniemy od czakry podstawy. Pomyśl o kolorze czerwonym i wypuść z siebie samogłoskę O. O.
O. O. Marcel, dalej, dalej, bo ja nie mam czasu. Weź zacznijmy od tej czakry pomarańczowej, co jest tam w brzuchu.
Dobra, tak, to teraz intensywnie i mocno samogłoska A, tak?
Dobrze.
A! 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 Super, super, troszkę mocniej. Super. Otwórz się mocniej. Jeszcze troszkę mocniej. Super.
Oj, wyluzuj, przecież to było dopiero pierwsze podejście. Jeszcze będzie okazja. OMG. <laughs> Zaraz ty się miotasz, a Marcel właśnie sobie przygruchał jakąś laskę. Dobra, muszę kończyć, hej. Mam was!
Co ty tu tutaj robisz?
Wróciłam się po ładowarkę i w sumie to nawet dobrze. Dzień dobry, pani Anetko, co tam?
Dzień dobry. Ty chyba masz na imię Dominika?
Tak, dokładnie. Marcel wiele mi o pani opowiadał. Co właściwie robicie?
No mamy taką indywidualną sesję, więc rozumiesz.
O, indywidualna sesja 1 na 1. No ty niegrzeczny.
Ale idź już stąd, bo przeszkadzasz, wiesz?
A Marcel opowiadał pani, jaki miał z panią sen w roli głównej?
Przeszkadzasz, no. Rozumiesz? Zamknij buzię, bo robienie z tego beki bawi tylko ciebie, rozumiesz to?
A, czyżby? To czekaj, ja może nagram vloga i zapytam opinii publicznej.
Ej, ale słuchaj, tu chodzi o dobro osób trzecich, rozumiesz?
No, to szamania głębi w sercu. <laughs>
Ten jeden raz cię proszę, nie rozdmuchuj tego, dobrze?
Okej, dobra. Nic nie nagram, ale nie zabronisz mi się z tego śmiać. A teraz lecę do pracy, a wy róbcie to, co tam robiliście. Na razie.
Marcel, nie mówiłeś mi, że się tobie śniłam.
Śniłaś mi się, w sensie, że byłaś na wakacjach z mecenasem, oczywiście.
Tylko?
No że były ładne krajobrazy i palmy, no.
No ale opowiedz mi o tym.
Słuchaj, no, podobno ci się śpieszyło. No jedźmy z tymi zajęciami, proszę cię.
No dobrze, dobrze.